Implant prącia to wcale nie jest ostateczność. A jeśli mierzysz się z zaburzeniem erekcji i rozważasz ten zabieg, dobrze trafiłeś. Nazywam się doktor Piotr Paweł Świniarski, jestem andrologiem i chirurgiem specjalizującym się w męskim zdrowiu seksualnym, a w szczególności w zaawansowanej chirurgii prącia i moszny. W ciągu roku wykonuję setki operacji narządów płciowych, w tym kilkadziesiąt operacji wszczepienia implantu prącia, dzięki czemu jestem najbardziej doświadczonym chirurgiem protez prącia w Polsce. W tym odcinku odpowiadam na pytania, które najczęściej zadają moi pacjenci, którzy rozważają ten zabieg. Jeśli masz zaburzenia erekcji, które nie reagują na leki doustne i wszystkie znane Ci metody zawiodły, to tak, jesteś kandydatem i wbrew temu, co się czasem słyszy, implant to nie jest ostateczność. To po prostu skuteczne rozwiązanie, gdy tabletki przestają działać. Nie. Od momentu, kiedy tabletki zawodzą, masz prawo rozważać każdą opcję. Pompki próżniowe, iniekcje, terapię docewkową, czy także implant. Inne metody, takie jak iniekcje z osocza bogatopłytkowego czy komórki macierzyste, nadal są eksperymentalne i nie są obecnie rutynowo zalecane. Nie ma limitu wiekowego, ani konkretnej choroby, która wyklucza implant prącia. Mam pacjentów po przeszczepach, z cukrzycą, po operacjach serca. Liczy się jedno, czy zaburzenia erekcji wpływają negatywnie na jakość Twojego życia. Nawet pacjenci, którzy mają dwadzieścia czy trzydzieści kilka lat, mogą mieć zaburzenia erekcji niereagujące na leczenie doustne. Dlatego jeśli jesteś młodym mężczyzną i masz skrajne zaburzenia erekcji, to implant prącia jest także dla Ciebie rozwiązaniem. Nie mamy dolnej granicy wieku, a dla nas najważniejsze jest szczęście pacjenta i jego satysfakcjonujące życie seksualne. Są dwa typy implantów: implanty hydrauliczne i implanty półsztywne. Hydrauliczna proteza prącia daje mężczyźnie możliwość posiadania twardej erekcji w czasie, kiedy próbuje podjąć aktywność seksualną, i miękkiego, gdy nie uprawia seksu. Aby uzyskać wzwód, należy nacisnąć kilkukrotnie pompkę umieszczoną w mosznie. Zapewni ona najbardziej naturalny wygląd i odczucia, ponieważ prącie będzie w pełni sztywne po napompowaniu i wiotkie, gdy implant jest opróżniony. Są też implanty plastyczne, czyli półsztywne, które zazwyczaj są dedykowane dla mężczyzn, którzy nie są w stanie ścisnąć pompki, by napełnić protezę lub z innych powodów preferują to rozwiązanie. Rezerwuar z płynem znajduje się w miednicy, załonowo przy pęcherzu moczowym lub ewentualnie pod mięśniami brzucha.
W większości przypadków zbiornik nie jest wyczuwalny. Nawet jeśli masz płaski brzuch i małą warstwę tkanki tłuszczowej, możesz go czuć na początku, ale prawdopodobnie przestaniesz go czuć już po kilku tygodniach od operacji. Płyn w zbiorniku to zwykła sól fizjologiczna, to samo co podajemy pacjentom w kroplówce podczas nawodnienia. Jeśli ten płyn wycieknie, twoje ciało go wchłonie i nawet tego nie zauważysz. Dlatego nie ma powodu do obaw w razie rozszczelnienia lub perforacji implantu. Jestem pewien, że twój chirurg zrobi wszystko, co możliwe, aby umieścić zbiornik w miejscu, w którym nie będziesz go w stanie wyczuć. Nie, wszystkie elementy są schowane w ciało. Prącie może wyglądać nieco inaczej w trakcie spoczynku, będzie bardziej rozciągnięte, ale nikt z zewnątrz nie zauważy, że masz implant. Możesz być na siłowni, brać prysznic, być kompletnie nago i nikt nie będzie w stanie poznać, że masz implant. Naturalnie. Implant przyjmuje naturalny kształt twojego prącia. Partnerka poczuje twoje ciało, tylko że twarde. Nie trzeba czekać na zadziałanie tabletki, a ty masz pełną kontrolę nad momentem, kiedy masz erekcję i pełną gotowość do aktywności seksualnej, kiedy ty tego potrzebujesz. Jeśli twój naturalny kształt prącia w czasie erekcji to było delikatne zagięcie w górę, do dołu, w prawo lub w lewo, to po wszczepieniu implantu twój kształt prącia będzie taki sam jak wcześniej, naturalny, z tym samym kątem krzywizny. Jeśli cierpisz na chorobę Peyronie i zaburzenia erekcji, to implant prącia będzie dla Ciebie świetnym rozwiązaniem, bo w czasie jednego zabiegu jesteśmy w stanie rozwiązać dwa problemy, czyli skorygować kształt prącia z skrzywionego na prosto, a jednocześnie umożliwić Ci powrót do pełnej funkcji erekcyjnej i możliwości odbywania stosunków, kiedy tylko potrzebujesz. Nerwy odpowiedzialne za czucie w prąciu biegną w pęczku naczyniowo-nerwowym zlokalizowanym w jego górnej części. Ja wykonuję nacięcie w kącie prąciowo-mosznowym i nie zbliżam się do tych struktur. Nawet chirurdzy, którzy wszczepiają implant prącia od góry poprzez cięcie nadłonowe, są w stanie oszczędzić te nerwy bez ich uszkodzenia. Jedyną rzeczą, jaką robi implant, jest pomoc w uzyskaniu twardości prącia bez wpływu na czucie. Nie powinien on wpływać w żaden sposób na dopływ krwi do żołędzi, gdyż jest to zupełnie inny mechanizm. Nie powinien również wpływać na orgazm i przyjemność, tak więc dotyk, czucie nie powinny ulec zmianie. Jedną z największych zalet implantu prącia jest satysfakcja partnerki. Dlaczego? Twoja partnerka poczuje naturalną i twardą erekcję. Implant prącia przyjmuje kształt twojego prącia, więc twoja partnerka poczuje, cóż, twoje naturalne prącie, tylko tyle, że twarde. Większość partnerek nie będzie w stanie odróżnić naturalnej erekcji od erekcji z implantem.
Implant hydrauliczny prącia zapewnia erekcję, która jest najbardziej zbliżona do spontanicznej, naturalnej erekcji, jaką miałeś wcześniej przed zaburzeniami. Większość partnerek mężczyzn po implancie prącia podkreśla, że ich wrażenia są często lepsze niż wcześniej lub co najmniej bez zmian. Tak, a często podobna do czasów, gdy nie wiedziałeś w ogóle, że istnieją zaburzenia erekcji. Twardość zależy od tego, jak mocno napompujesz implant. Możesz uzyskać, w cudzysłowie, twardość skały albo ustawić ją subtelniej, zgodnie z komfortem Twoim i partnerki. Zasadniczo nie powinieneś stracić na długości po wszczepieniu implantu prącia przez doświadczonego chirurga. Implant nie powoduje zmniejszenia się prącia. Najczęściej za skrócenie się prącia po wszczepieniu implantu odpowiada fakt, że przez wiele miesięcy, a nawet lat nie miałeś erekcji o sztywności do penetracji, w związku z czym tkanki odpowiedzialne za erekcję w prąciu nie są elastyczne i nie są odpowiednio rozciągnięte. Dodatkowo zmniejsza się napływ krwi do prącia i spada utlenowanie tkanek, a brak własnych spontanicznych erekcji do seksu czy do masturbacji powoduje, że może dochodzić do zwłóknienia w ciałach jamistych, które dodatkowo będą skracać nam prącie. Dla mężczyzn, którzy od kilku miesięcy lub lat nie osiągają sztywności do penetracji, zalecamy zastosowanie rehabilitacji pompą próżniową przed operacją wszczepienia implantu. Dzięki temu pacjent odzyskuje swoją maksymalną długość i obwód prącia z czasów normalnych erekcji. Podsumowując, to tak naprawdę brak erekcji o sztywności do penetracji prowadzi do skrócenia się prącia, a nie sam fakt wszczepienia implantu prącia. Implant może ulec uszkodzeniu mechanicznemu z czasem, ale nie pęknie jak balonik. To dobrze zaprojektowane urządzenie medyczne, które po osiągnięciu określonego ciśnienia i ograniczeniu strukturami prącia nie może się już bardziej rozszerzyć. Ale maksymalne napompowanie i próba zginania implantu może uszkodzić nie implant, a ciała jamiste i błonę białawą otaczającą cylindry. Ważne jest zachowanie rozsądku. W razie wątpliwości zapytaj swojego lekarza prowadzącego, co możesz, a co nie powinieneś robić z implantem. Nie, implanty są z silikonu medycznego, nie wywołują alergii, nie są przeszczepem. Nie potrzeba żadnych leków immunosupresyjnych, aby pozostały nienaruszone. Implanty są stosowane od wielu lat i są bezpieczne. Ciało zawsze izoluje się od obcych materiałów poprzez wytworzenie torebki włóknistej wokół implantu i tak samo się dzieje w tym przypadku.
Największym ryzykiem jest infekcja, ale przy doświadczonym chirurgu w klinice specjalizującej się w implantach prącia to ryzyko jest minimalne. Inne komplikacje są bardzo rzadkie, zwłaszcza przy odpowiednim przygotowaniu pacjenta i odpowiedniej rekonwalescencji. W większości przypadków operacja trwa około godzinę od momentu zaśnięcia do momentu, gdy chirurg skończy pracę. W klinice Menvita zostajesz pod profesjonalną opieką do następnego dnia i rano, po zmianie opatrunków, wracasz do domu. Większość pacjentów nie skarży się na ból jako taki, ale wspomina, że przez pierwsze kilka tygodni implant może powodować lekki dyskomfort. Zależy od rodzaju pracy. Jeśli siedząca, home office, nawet po kilku dniach. Jeśli fizyczna, to najczęściej po trzech, czterech tygodniach. Nie chcemy ryzykować przez zbyt wczesny wysiłek. W razie potrzeby wystawiamy zwolnienie lekarskie dla pracodawcy adekwatnie do indywidualnego tempa rekonwalescencji. Implant hydrauliczny działa średnio około dziesięć lat. Oznacza to, że może działać krócej lub dłużej, nawet piętnaście dwadzieścia lat. Implanty półsztywne w zdecydowanej większości działają dożywotnio. Jeśli stwierdzisz, że implant nie działa tak jak zawsze, zgłoś się do lekarza, który sprawdzi i jeśli trzeba, to wymieni implant. Warto pamiętać, że zawsze możemy wymienić implant hydrauliczny na półsztywny oraz w drugą stronę, implant półsztywny na hydrauliczny.